Hej, hej, tu Marta, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na kanale Emigracja na obcasach. Normalnie pewnie zaczęłabym tego vloga w sobotę rano, czyli jutro, ale z racji tego, że Pi chce fajną kolację, to stwierdziłam, a pokażę Wam i zaczniemy dzisiaj. Tak, w tle słychać moje dziecko. Szaleje z tatuśkiem. Rozpierducha w kuchni na maksa, ale to nic. Kupiliśmy takie fajne, okrągłe ciasto francuskie, więc będzie świetne do tej formy na tartę. I tutaj mam trochę łososia, który mi został z obiadu, więc po prostu go rozdzielę, rozcząstkuję i dodam do tarty. Wiadomo, jajka, śmietana, ser i dodam jeszcze trochę pora i pomidorów i będzie kolacja jak ta lala.
Thinking about you. I'm thinking about you. Thinking about you. I'm thinking about you.
Ale mi pięknie, słuchajcie, wyrosła. Dawno już mi tak nie wyrosła tarta. Super. Dobra, zaraz poczekam, aż troszkę przestygnie. Kroimy i wcinamy kolacyjkę, bo już czas. O, a przekrojona wygląda. Tak. Nasza piekarnia, z której zawsze kupujemy ciasta na weekend, niestety była zamknięta, chyba jest w remoncie, więc mamy z innej, o, takie piękne ciacho. To jest chyba też trzy czekolady. Tak, tak wygląda. Dobrze pachnie, Gabryś?
Tak ładnie.
<laughs> Mieliśmy się nigdzie nie ruszać, a jednak stwierdziliśmy po zakupach teraz, że zbieramy się, pakujemy i jedziemy na pobliski wodospad. Póki jeszcze ta woda teoretycznie z góry powinna spadać.
But you still run away, break heart, save the day, restart. Be the way so dark, can't you see what's going on? You just lie so long, can't deny you're wrong. Feeling I all gone, I just wanna go alone.
Myśleliśmy, że już się nigdzie nie ruszymy, ale jednak po zakupach tak nas naszło. E, I zobaczcie, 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 gdzie my tu jesteśmy. Piękne górskie widoki. Aktualnie w sumie w środku pola jesteśmy, ale zaraz będziemy schodzić w dół do wodospadu. Idziemy sobie na spacerek. Normalnie zawsze wjeżdżamy tym wejściem, ale dzisiaj nie było miejsc parkingowych, więc przyjechaliśmy tutaj tym wyżej. No i idziemy.
Jest duża możliwość, że wodospad będzie lać.
Jest dużo wody? O, jest, płynie ładnie.
dziesięć centymetrów więcej wody niż normalnie.
Nieraz ten strumyk wysycha, wiecie, i wtedy wodospad niestety nie płynie. Kiedyś na Instagramie na pewno Wam pokazywałam, natomiast nie wiem, czy tutaj też w filmach. Tutaj są różne takie, widzicie, pozostałości po budowlach, po jakichś, nie wiem, młynach czy czymkolwiek innym. Fajny klimat, porośnięte bluszczami, bardzo fajnie to wygląda. I na całej trasie do wodospadu jest pełno miejsc na ogniska, gdzie można sobie po prostu usiąść i przygotować jedzonko z ogniska.
No i tam przed nami powinien być wodospad, ale chyba nie płynie.
Jak nie płynie, a skąd ta?
Płynie? Nie płynie. Nie ma. Same skały <laughs> niestety. Ale drzew powyrywanych. Ostatnio jak tu byliśmy, to nie było aż tak dużo. Dziewczyny się poszły wspinać. Któregoś razu to weszły nam tam, tam, tam wysoko. I był stres, jak zejdą, ale jakoś zjechały. To mam nadzieję, że tym razem się...
Na, na tyłkach.
<laughs> Mam nadzieję, że tym razem się nie porwą na wspinaczkę, bo to wszystko mokre.
Wiedzieli.
Wróciliśmy do miejsca, w którym zaczęliśmy naszą wędrówkę nad wodospad i mamy tutaj drogę, więc idziemy dalej, zobaczymy co jest i nacieszymy oko takimi pięknymi górskimi widokami. Ślicznie tu, naprawdę ślicznie. No i dalej się już miasteczko zaczyna. Zwracamy. Witamy niedzielnie. Dzisiaj jeszcze bardziej górzysto u nas. Przyjechaliśmy, zapuściliśmy się trochę dalej w Szwajcarię i idziemy do Western City. Przed wejściem jest taki ekstra plac zabaw dla dzieci, a czekamy akurat na mojego męża, bo wiecie, na wejście potrzebne są maseczki, no i myśmy wzięły. Dziewczyny dzisiaj zorganizowane, a mój mąż zapomniał z samochodu. Jesteś na aucie! Patrzcie w ogóle, jaki świetny ten samochód, stary. <laughs>
Jest taka gra, że szukasz w piasku kawałków złota i jak znajdziesz właśnie jeden kawałek złota, to potem później możesz przy kasie wymienić to na prawdziwego lizaka.
Aha. Super, właśnie pani nam powiedziała przy kasie. Weszliśmy. O, Gabryś jest w raju, zobacz, facet, co my tu mamy? A ten jest chyba trochę za duży, co? Chyba taki mniejszy musisz sobie znaleźć. Mhm. A ten też jest duży. Dziewczyny tu, na górze.
Skakuj.
Jak tam?
E, wysoko.
Strasznie czy nie?
Nie.
<laughs>
Julka trochę bardzo na szczęście jest siatka.
No, siatka musi być, wiecie.
Julka trochę bardzo tym kołysze.
<laughs>
Au, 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 au.
Już wystarczy?
Dalej!
Trzeba położyć, trzeba drugą.
Piłeczka. Piłkę. Drugą. Za to łapiesz. Mocno. Uwaga, bo to ciężkie, ale uważaj na głowę. Musisz się przesunąć. No. Jeszcze kawałek? Dobra. I poleciała. Jak tam, Julia, poszukiwania?
E, dużo prób, ale jeszcze nic nie znaleziono. Ale znajdę, nie podam się. Nie, Gabry znajdzie złoto pierwsze.
<laughs>
To jest O P.
Ania, pokaż to złotko, które znalazłaś.
Mam trzy.
Masz trzy aż. Takie drobinki. Kuku! Sprawdzimy, co jest w drugim? Okej. W tym różowym. Co tam w środku jest? Mogę zobaczyć? Ławeczki. <laughs> Julka bardzo chciała rodeo. Proszę bardzo, mówisz i masz.
Nie spadam. Spadasz.
Jak to działa? Trzeba ciągnąć, tak? Ze sznurki.
Nie. O Boże.
<laughs>
Ratuj. Mnie zamorduje tu.
No, Ania, trzymaj się. <laughs> Na boki, no dawaj, Jula. <laughs> Ale mega. Bank. Tam z przodu mamy prison, więzienie. Salon.
But you still run away, break heart, save the day, restart. Be the way so dark, can't you see what's going on? You just lie so long, can't deny you're wrong. Feeling I all gone.
Tam po drugiej stronie też dzieciaki strzelają. I pojedynek.
O.
Musicie trafić, tak? Tutaj?
Garnek na samym środku to jest dziesięć punktów.
Okej. No, dawajcie. <laughs> Jest! Fajnie, bo widzicie tutaj w każdym z tych domków. Brawo, Ania! Jest jakaś inna aktywność. Okej, tu mamy piłki i piłkami musimy wrzucać do tych otworów. Tak, są takie dziurki.
<laughs> No tak też można. <laughs> Siostra przyszła z pomocą. Rzucaj, no mocno. No prawie, brawo. No. <laughs> Prawie. <laughs> Jest. Czytałam na Google chyba informacje, wiecie, opinie ludzi o tym miejscu i ludzie pisali, że ogólnie w tym trzy godzinki i, i to by było na tyle. Cały park nie jest może jakiś bardzo duży, bo tutaj macie dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Natomiast uważam, że spokojnie można spędzić tutaj całe, całe popołudnie.